Hop, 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 hop. Zdejmuję i przestrzeliwuję się przez rzepkę, ale w tym etapie, gdzie jestem na niej, pamiętam, żeby ją zepchnąć w kierunku do boku. Hop. I wtedy przyklejam mój tape. I tutaj bez napięcia. Mogę sobie powtórzyć jeszcze naklejając drugi, ale zostawiam to w ten sposób, że trochę skorygowałem, tak mi się przynajmniej wydaje, i pacjent wychodzi z gabinetu i oceniam. Oczywiście może być taka sytuacja, więc nie negujemy tego, to też nie jest złoty środek zawsze, że pacjent wychodzi i mówi, że no jednak z tym tape'em to nie jest lepiej. To go odklejamy. No już mówimy dla pacjenta, żeby go sobie odkleił, ale jeżeli on czuje, że jest w porządku, to to jest dla mnie forma leczenia, którą dodatkowo stosuję w gabinecie.